Witam na kanale BJ The Gamer. Dziś pomówimy sobie, co będę wrzucał na mój kanał, jakie treści, jakiego typu treści i też o której godzinie, w jakie dni. Tak więc zaczynamy. Po pierwsze, po długiej przerwie wrzucam filmiki. Chcę Wam powiedzieć, że już będę teraz regularnie wrzucał filmiki na YouTube'a. Ponadto też o czym one będą. To kiedyś nagrałem filmik już 3 lata temu ponad, że będę wrzucał o piłce nożnej, o grach takich jak Match Masters i o książkach takich jak Harry Potter. Coś się częściowo nawet w większości sprawdziło, ponieważ były filmiki zarówno o piłce nożnej, a tematem wiodącym była gra Match Masters. Ale o Harrym Potterze nic nie wrzuciłem. Teraz chcę Wam poinformować, że zmieniam tematykę kanału częściowo, ponieważ tematem wiodącym będzie piłka nożna, zaś takim drugim tematem będzie moja gra na pianinie. No i tak, piłka nożna, to filmiki będą się pojawiały z tematu reprezentacji Polski, z tematu piłki klubowej, tak, polskiej piłki klubowej, też na przykład rankingu UEFA, czy PKO Ekstraklasy. I jeśli akurat będzie tydzień europejskich pucharów, kiedy będzie Liga Konferencji i będą grały polskie kluby, to wtedy filmiki będę wrzucał w piątek o godzinie 17:15. Natomiast jeśli będę nagrywał po prostu o piłce nożnej, jak akurat nie będzie Tygodnia Europejskiego, to wtedy, tak, Tygodnia Europejskich Pucharów, to wtedy będę wrzucał w niedzielę o godzinie 16. Natomiast co do moich utworów granych na pianinie, będę planowo wrzucał je co 3 tygodnie w środy o godzinie 17:15 i jeśli zostawicie jednak dużo łapek w górę, dużo wyświetleń, to wtedy zacznę je wrzucać co 2 tygodnie, bo zobaczę, że tego typu filmiki Wam się podobają, że chcecie tego typu treści więcej mieć, więcej widzieć na moim kanale.
No to wtedy po prostu będę już więcej ich wrzucał, tak więc co 2 tygodnie. Więc to pokazuje też, że warto zostawić łapkę w górę, a także polecić ten film znajomym, żeby dotarł do większej liczby osób i podbić ten film, a także filmiki z gry na pianinie, jeśli chcecie, żeby ich było więcej. No i co? Też zachęcam oczywiście do zostawienia subskrypcji na tym kanale, na kanale BJ The Gamer, abyśmy dobili już do 50 subskrypcji, aby ten kanał się rozkręcał, docierał do większej publiki. No i zachęcam do zostawienia łapki w górę pod tym filmem. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Pozdrawiam i do zobaczenia. Jeszcze chcę Wam tylko powiedzieć, że w piątek już się pojawi filmik właśnie o godzinie 17:15 około na moim kanale, bo jest w tym tygodniu tydzień europejskich pucharów i będę Was informował właśnie też wcześniej, jak będzie akurat tydzień z Ligą Konferencji, nie tylko i z Ligą Mistrzów, i z Ligą Europy, czyli generalnie tydzień europejskich pucharów. Tak więc ja Wam dziękuję. Do zobaczenia.